Ludziska, ze strony, ze strony Kiku elo. Dziś oglądamy głupie animacje Squid Game. Tak, no już dawno był odcinek Squid Game. Okej, dziś obejrzymy jakieś fajne animacje z trzy z pięciu animacji. Okej, pierwszą sobie włączymy sobie najgłupszą. To sobie włączymy. Nie wiem, nie wiem. Najgłupszą, najgłupszą włączymy. O, tą. Dobrze, o, Minecraft Squid Game i dzisiaj oglądamy pięć nominacji z Squid Game. O, Pigli, ten, e, Piglina się przestraszył ty, tych strażników, okej. Part drugi. Part pierwszy nie oglądaliśmy, ale ciekawe nominacje, dziwne. O, dziadu, o i ty. Ile diamentów, kurde. Herobrine ma świecą się mu oczy, oczy. Ta, tamten chce wykopać, ale nie może. Strzelił go, zabił. Nie wolno, no, no. Kolejna... O, śniadanie jedzą. O, je, o jajka dostają. Robią sobie jajko, okej. Okay. Jak beknął, kurde. Nie. Jeszcze jedno chcę zjeść, takie oczka. Pędzi. Dobra, daj jeszcze jedno. Okej. Zjadł ja, okej. A gdzie dla mnie? E, panie. Nie ma po prostu. Po prostu nie ma. Ja pierdzielę, ale... What the fuck you? Ci? Walka teraz będzie. Nie. Mi, mi to chyba z tym Sledybą mi coś tam się tam się skojarzyło. Chyba tak. O, strażnicy wrac wracają. Welcome day game. Będą kulki chyba. Kulki zgaduję. No i ta piosenka. Ciastko? Halo, kulki. Ciastko teraz. O, Piglin dostał smoka. Ciekawe jak, jak mu pójdzie. Kill you.
No, dobra, co dalej? Nie wiem, ci, ci chyba trzy animacje. Pięknie jest spocony strasznie. Mówi coś tam. Taktyka ja, japońskiego gówno. O, ten pagugany tu są. No i wyciął. Jeszcze ten dab na końcu. Elo, kurwa, elo, kurwa. No, dobra, Herobrine. O, dziadziuś. Dziadziuś coś tam robi. Sprawdzaj chyba, jak to dobrze robi. Bo jest ten, bo on stworzył grę. O kurde. Niedobry... Nie, ty... Niedobry dziadek, nie, to jest nie fair. Niestety kill you. Dziadku, nie nieładnie tak. Nieładnie. Co? Oszukał go. Spieprzył. Złodziejaszek, kurde. Ukradł mu ciastko, e. Zaszczelił? Nie. Bo mu ukradł te, bo mu ukradł te ciastko po prostu. Aha. Ładnie. No dzisiaj chyba tylko dwie minuty bierzemy. O, o, o Semi teraz to... O, o zjada wszystkich teraz. Beka, fajnie. Nie, tak będzie to, tak, tak mówię. O zombie, jakaś dziewczyna. O kuźwa. Zombie zesra... Zesrany. Nie. Ja pierdzielę. Speed... Typowy speedrun. Typowy speedrun e, zombiego w Squid Game. A jak jakoś to scenę? Nie. Zombie, jaki po coś to jest to serce. O, kolejną mamy. Ja chcę na Squid Game, zobaczymy. Nie, Squid... Squid Game? A nie, okej, dalej przechodzimy. To będzie Squid Game. Teraz bierzemy chyba... E, nie wiem, co bierzemy. Squid Game.
O, ja wiem. Może obejrzymy Squid Game. Nominację to będzie... E, widzowie, czekajcie, to robię cięcie. Okej, już mam jakąś fajną nominację z, z Squid Game. Ona jest powalona. Jezu, co to za postacie? Jeszcze te dupska. I'm sus. To są susy. Jezu, jak, jakie to z, z nich susy. Ja pierdzielę, naprawdę widzowie, susy. Taniec z Fortnite'a robią. Te, ten jest sus chyba. Sus, sus Squid Game. Okej. Kurde, co? Okej. <laughs> Okay. Jeszcze laleczki biją. Jezu. Co to za poje... Co to za pojebana animacja, widzowie, ja pierdzielę. Ona jakaś jest pojebana. Okej, weźmy jeszcze sobie jedną. Yy, teraz to już tak na nie na żarty. No weźmy sobie tą animację jeszcze. Ona trwa pięć minut. Zobaczymy, co będzie przy te pięć minut.
Oh, I hate that sound. You have lost everything. You have no money, so you're stealing your mom's credit card to gamble on horses.
Gościu powiada.
Your daughter's leaving you, your
A, albo nie tam wi- Dobra, dziękuję za oglądanie, widzowie.
Welcome to the
Eee, że robiliśmy sobie dwie animacje Squid Game. Jedna taka susowa, druga z Minecrafta. Dajcie suba, lajka i